Siemka, jestem dddix i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak być najlepszym graczem, y, największym rozpierdalaczem wszystkich na serwerach FreeRoam. Y, za serwer FreeRoam posłuży mi polski serwer zabawy. Y, zapraszam do oglądania. Najważniejszym elementem y, dzisiejszego poradnika jest, jest to, że należy najpierw zakupić V I P a. Yy, Przynajmniej na tym serwerze, tak? Trzeba zakupić V I P a, żeby mieć dostęp do pewnych komend. Dobra. Zacznę od tych, których nie muszę pokazywać w pojeździe. A jest to między innymi jetpack, żeby latać wokół frajerów i ich zabijać, latając. Jest to kamizelka. Kamizelka została nadana, widzicie? To jest kamizelka właśnie. Dalej mamy bombę. Kurde, coś nie działa. Yy. Może, dobra, nieważne. O, jest. Yy, zapomniałem chyba binda sobie na to zrobić. Dobra, jest bomba. Pod P. Nie wiem, czy jest, czy jest tak automatycznie, czy, czy to był mój bind. Należy sobie ustawić tryb pasywny. N to, N to jest zdrowie i chyba już było wcześniej. Kurde, dobra, zrobię sobie inny. N to jest zdrowie, jak mówiłem, i ono już jest automatycznie chyba. I teraz uszkodziłem trochę auto. Pod W należy sobie zbindować naprawę. I ja mam jeszcze pod M flip. To tyle z bindów. Zaraz wam pokażę, jak wykorzystać je w praktyce. Teraz przejdę do części praktycznej. Najpierw musimy zlokalizować naszą ofiarę. Na mapie najlepiej. O, tu mamy jakiegoś frajera. Dobra, tepnę się tutaj. I postaram się zabić tego typa. Kurwa!